Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Stark. Panie Stanisławie, w jakim wieku najlepiej angażować się w politykę? Chodzi mi o uczestniczenie w wyborach jako kandydat. Pozdrawiam i dziękuję za Pana działalność. No, myślę, wie Pan, że dobrze jest zaangażować się w politykę jako kandydat już po pewnej stabilizacji, po pewnym ustabilizowaniu życiowym, na skończeniu studiów jakichś tam, niechby nawet w wyższej szkole gotowania na gazie. I jeszcze, żeby pan się przetarł, żeby pan zobaczył trochę kuchnię polityczną, żeby później pan nie doznał jakiegoś <laughs> szoku, dysonansu poznawczego i tak dalej, to jakby pan przez rok czy dwa był asystentem jakiegoś, został asystentem jakiegoś takiego dygnitarza, to potem już może pan, nabierze pan doświadczenia również takiego i politycznego, ale i życiowego większego. No to już może pan tam posłować, bo najgorsze są takie, wie pan, tacy mężykowie stanu, co jeszcze nie zakończyli eksperymentów z panienkami, no to <laughs> wtedy, wie pan. Także myślę, że taki dwadzieścia pięć lat to jest, no w każdym razie można przed trzydziestką, bo człowiek trzydziestoletni to już jest dojrzały. Kiedyś to tam inaczej było, bo na przykład w średniowieczu to dzieci były już dojrzałe pod każdym względem. Na przykład nasza królowa Jadwiga Święta, czy o, taki, y, taka partia była wtedy za królowej Jadwigi, y, panów małopolskich. Panów małopolskich. No to było stronnictwo, tak jak grupa możnowładców i szlachty, która trzęsła wtedy Polską, kształtowała politykę polską. No i na czele tej właśnie grupy panów małopolskich stał Spytko z Melsztyna, który miał osiemnaście lat. No ale to było w średniowieczu, a dzisiaj to jeszcze jak ktoś ma osiemnaście lat, to jeszcze tam nie wie, jakiej płci jest i tego. Więc lepiej, żeby do polityki jeszcze nie szedł, żeby się wstrzymał. Tam właśnie doświadczenia życiowego również z panienkami to zawsze jest przydatne. Mój taki znajomy to Na przykład swoim synom trochę tam dostarczał pornografii, żeby przestali idealizować kobiety, żeby się zorientowali trochę. No to nawet niezłe, taki, taka szczepionka myślę, że nawet niezła jest. Twój wuj. Witam pana, panie Stanisławie. Dziś już bez słodzenia tytułami. Dziękuję za odpowiedzi na poprzednie pytania w dwieście dziewięćdziesiątym piątym cykielu. Dziś zadam takie jedno, acz rozbudowane i myślę, że trudne pytanie. Proszę na każdą jego część w jakiś sposób udzielić odpowiedzi. No więc po kolei. Pierwsze. Wiemy, że trzeba państwo naprawić, póki ono jest. Czy pan ma na myśli, mówiąc na jednym z ostatnich spotkań, trzeba pominąć procedury demokratyczne, trzeba pójść na skróty? Jak to rozumieć? Domyślam się, że chodzi tu o obalenie rządu i całego tego ustroju. Jeśli tak, jakim sposobem to zrobić? Na czym się wzorować? I tutaj poprzez A. Pucz bądź zamach stanu na wzór hiszpański z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego bądź chilijski z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. No to miałem na myśli właśnie, pójść, mówiąc o pójściu na skróty, to miałem na myśli to, co zrobił generał Franco w Hiszpanii i generał Pinochet w Chile. B. Rewolucję, to jest rosyjską z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku bądź kubańską z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, ale pod ideami wolnorynkowymi i wolnościowymi. No, myślę, że to by się nie udał taki eksperyment. Niech pan sobie wyobrazi Lenina, który wolnościowe i wolnorynkowe idee tam Chrystianom i roboczym próbuje zaszczepić. To <laughs> proszę pana, by go wykopali na szpicach butów z tego Instytutu Smolnego i na tym by się skończyła rewolucja. C. Odwołać się do pracy u podstaw, jak w czasach pozytywizmu, czyli uświadamianie ludzi do skutku o tym, jak wygląda sytuacja w Polsce, chociaż nie ma się co łudzić, ponad pięćdziesiąt procent ludzi na podstawie swojej wiedzy nagle zagłosuje na partie antysystemowe, to jest Konfederacja, na chwilę obecną jest ich jakieś dziesięć do piętnastu procent i proces ten jest zbyt czasochłonny. No to nie, to nie byłaby pójście na skróty. Praca od podstaw to jest właśnie długi marsz. Ja obawiam się, że ponieważ nie ma tu żadnego generała takiego, który, jak generał Franco albo, to, albo generał Pinochet, no to Konfed- dlatego mówię, że Konfederacja jest skazana na długi marsz. I D. Czy może jest inny sposób, którego wyżej nie wymieniłem? No nie ma innych sposobów, tak wiele sposobów to nie ma. Dziękuję i pozdrawiam, życzę dużo zdrowia, sił, wytrwałości, niech pan żyje i kręci te cykle, cykiele. dwieście lat i jeden dzień dłużej. No dziękuję bardzo. I nawzajem życzę panu wszystkiego najlepszego, zwłaszcza że tutaj tego święta wielkanocne. Marian, witam serdecznie. Czy to prawda, że wśród wojska, które stało na granicy w osiemdziesiątym pierwszym roku i czekało na rozkaz wejścia do Polski, były też jednostki polskie? Dziękuję i pozdrawiam. No nic o tym nie wiem, żeby były jednostki polskie. Tam wiem, że flota sowiecka manewry akurat urządzała na Bałtyku. Natomiast żadne wojska, no polskie to nie musiały wchodzić, bo przecież w Polsce były dyslokowane. Nawet sowieckie wojska nie musiały wchodzić, bo przecież Rosjanie mieli tu kilka dywizji, chyba z dziesięć dywizji na terenie Polski, nie licząc tych trzydziestu ośmiu, które mieli w N R D, także nikt nie musiał nigdzie wchodzić. Wszyscy byli na miejscu. Jan Nowak. Czy gdyby nie doszło do trzeciego rozbioru, to w wyniku wojen napoleońskich, o ile by wybuchły, Polska mogłaby uzyskać utracone tereny na rzecz Prus i Austrii? Tereny utracone na rzecz Prus i Austrii. O Rosji nie byłoby mowy. No, myślę, że tak. Dlaczego o Rosji nie byłoby mowy? Byłaby, jak Napoleon by uderzył na Rosję, to i o Rosji byłaby mowa. O co chodzi? Nie ze względu na to, że Napoleon tu kochał Polskę, bo w nosie Polskę miał i tylko ją wykorzystywał. Napoleon był cesarzem Francuzów, a nie Polaków. Polacy go wielbili, bo im pozwalał się poświęcać, że tak powiem, i uczestniczyć w błyskotliwych zwycięstwach, a to podbijało nam, że tak powiem, podnosiło nasze morale. Zresztą do dzisiaj w hymnie śpiewamy w Mazurku Dąbrowskiego. Dał nam przykład, jak zwyciężać mamy. Natomiast Napoleon bardzo chętnie by przyłączył do Polski te ziemie, które były zaborem pruskim i austriackim, po to, żeby mógł, że tak powiem, ciągnąć więcej forsy z Polski na rozbudowę i wyposażenie armii, która potem uderzyła na Rosję.
To z całą pewnością, moim zdaniem to było bardzo prawdopodobne. Dlatego właśnie dobrze jest zachować państwo, nawet jakieś takie, z którego nie jesteśmy zadowoleni, ale dopóki je mamy, to zawsze jest szansa, że możemy je poprawić, bo czasami się pojawią koniunktury sprzyjające.